Tu jest. To jest następny odcinek. Jakby co, on nie będzie długi, to będzie tylko jedna próba. Tylko jedna próba tego. Szóstej nocy, bo nie będę tego kilkukrotnie próbować jak innych. Tego, bo niego nie ma. Czy to jest tam? <laughs> Dobra, dobrze. Bo niego nie ma. To może się nawet udać. Jest tam. Trzeba baterii przytrzymać. Tutaj częściej wyskakują animatroniki. W porównaniu do takiej pierwszej. Poczekaj, Freddy się ruszył. Czy? Tak, ruszył się. Gdzie jest Freddy? Ja nie wiem, gdzie jest Freddy teraz. Tak, tu jest. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, 25%. Nie za fajnie. Bo na szukaniu Freddy'ego straciłem około 5%. A czwarta chodzi. No tego nie przejdę, to jest pewne. Musi się cud wydarzyć. Tym bardziej, że nie jestem. Freddy'ego nie ma.
Gdzie jest Freddy? Jak on szybko się rusza. To jest chyba. A nie. Uwaga! Dobra, wystarczy. Łącznie jest to 16 minut. Dobra, to na dzisiaj. Pa!